Piszą, że są lagi.
Nie ma. To jest troll.
Jezu, nie mogę się doczekać.
10, dobra, 15, 14, 13, 12.
Nie no, mi nie wczytuje twojego streama.
No teraz to już nic nie zrobię. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
RIP jest napisane.
No i?
No i co?
O, licznik zniknął, dobra. O, i co? I koniec?
O, licznik, witam, witam.
O. No i co?
No, fajnie było.
<laughs> Fajny event, brawo.
Ciekawy event.
No i gdzie ten marshmallow? Halo?
No nic się nie stało. No halo. Zniknął licznik i nic się nie stało.
O, znowu jest licznik.
Znowu jest licznik, ty. Chyba event im się zepsuł, ludziska. Event im się zepsuł. Event im się zepsuł. Nie działa. Nie działa <laughs> event. Nie działa event. Ty no event się zepsuł. Ja pierdzielę, event się zepsuł. Pierwszy raz takie coś widzę na oczy. Halo.
No i po evencie.
No i fajny event, no. Także ten. Nie wiem, jak się podobało. Ale i...
O, o.
O. Nie, to nic się chyba nie stało.
Nie, jakiś dźwięk był.
A to chyba lotnia. Tak.
I ten bus wiszący w powietrzu.
Tak.
Tam.
Lak, ty, to niezły.
Tu się ból zaczął, nie wiem, o co chodzi.
To ja tu zostaję na tym serwerze.
A.
Ty, no nic się nie dzieje.
Dobra, sprawdźmy. O Jezu, u innych jest ten event.
Tak?
Tak.
A, czy nie mamy eventu?
My nie mamy... Wychodzimy, co?
Aha! Bez kitu!
A to co, czekamy, czy co?
Wychodzimy z tego?
Nie no, chyba trzeba wyjść.
No, nam nie zadziałało.
O, działa. Nie, nie działa. Aha, no to beka event. To beka event.
Ja wychodzę.
To wyjść. I tak jak dołączysz, to już będzie pewno po evencie, więc... Może my tu poczekamy, może coś się stanie, Emercek. Ty, takie coś to się jeszcze nigdy chyba nie stało.
Bez kitu.
Ty, event się zbugował.
To jest mi smutno.
Ale wiesz, co jest najlepsze w tym wszystkim? I co teraz, nie wyłączy się ten serwer nigdy? Czy co się stanie?
Nie wiem.
Ojejku, a ten event kozacko wygląda.
To niezły event. U nas się nie otwarło, Emercek, trzeba to przetkać.
<laughs> Otwieram włas!
Trzeba to przetkać. To niezły event u nas się stał, ty.
No nie, trzeba będzie napisać skargę do Epic Games, bez kitu.
Oni zepsuli, ty. Bez kitu.
Tak, zresetujcie grę.
Tak?
Tak.
Ale będzie event?
Tak, zresetujcie grę.
Ale od nowa będzie, czy co? Czy w połowie już?
Nie, wejdź po prostu, zresetujcie szybko. O, ale dobra, już wiem, o co chodzi.
Dobra, MRCK, dawaj.
Szybko, resetujcie grę.
Dobra, opuszczamy ekipę MRCK. Ale to co, będzie ten event dalej, czy nie?
Tak, zresetujcie. Tu.
No zresetowałem, odpalam nową, no już uspokój się. Pytam się, czy będzie event.
No mnie zrespiło.
No nie ma szczęścia, no to wyszedłem z gry tylko.
O,
No to fajny event, GG. No już są zwykłe tryby dostępne.
tak?
Tak.
O, właśnie się... Ojejku, co tu się dzieje?
To niezły event, PogChamp. Brawo.
A ja sobie na parzankę gram.
Tommy Gun wygrał.
No to fajnie, fajnie, że widzieliśmy ludziska, o co chodzi, XD.
Wulkan. Wybucha.
No to niezłe wybuchanie wulkanu. Wiecie, ludziska, to nie moja wina, że się event nie pokazał tak naprawdę, no co ja mam zrobić?
O, no, wybucha wulkan.
O matko.
Wybuchło!
No to fajnie, to zostałem zaoutplayowany przez was, tak naprawdę.
Jak przeze mnie?
No tak, wyszedłem, a u Merceka działa event teraz.
Nie, ja też wyszedłem.
O, okej. Wow, dobra, coś się dzieje. A to już chyba jest po.
Chyba ta.
Wybucha, wybucha.
No wybuch wulkan.
No. Dobra, no i chyba niszczy... A co z tym timerem się stało?
Tommy Gun generalnie przyniosło ludzi do takiego wymiaru, jak wtedy był ten.
No.
I były te kryształy do odkopania. Ludzie musieli rozkopać broń, którą chcieli. I wygrał Tommy Gun. O nie.
To niezłe, mam bombardowanie.
O, wybuch. <laughs> Leci w coś.
Ta właśnie mam widok jak... O
Tilted.
O,
O kur...
kurde.
oj, oj, oj.
No to Tilted Rip właśnie się stało. A sklepowa? Żyje?
Nie, sklepowa oberwała jako pierwsza.
Działa.
No, tego nie mogę wysiąść samo z busa bojowego. Czaisz? To niezły <laughs> Fortnite. Nie da się wysiąść z busa.
Trzeba będzie jakąś skargę napisać.
Nie mogę wysiąść z busa.
Ja wysiadłem.
O, teraz wysiadło mi.
<laughs> Ale wysadzone wszystko, mi się podoba.
Wszystkim wysiadło w tym miejscu. Patrzcie, ludziska, jakie bugi Fortnite'a są. Wszystkich wysiadło dopiero.
Aha, to w ogóle u ciebie jest inaczej. U mnie wszystko ciemne jest.
No było ciemne, wiesz?
U mnie nadal jest. A już normalnie na Tilted jestem. Ale dziwne te Tilted teraz.
No właśnie idę na Tilted.
To niezłe wysadzone Tilted.
Ale to niezły event był grany.
Nie, tak być nie może.
Też mi smutno, że nie zobaczyłem tego eventu. U Nexe też nie działa? To była fajny Tilted, tak szczerze powiem. To niezły Tilted Towers teraz.
Ty, pół Tilted zniszczyło. A ty ciekawe, co by się stało, jakbyś był na Tilted.
No.
Dobra, no BCC trzeba będzie obejrzeć.
No nie, bo wszystkich przeniosło, wiesz?
Nie, byłeś na tej wyspie innej byłeś, no.
Wszystkich uniosło do góry lotniami, nie dało się być na tym. Ale Jezu, jakie to było przykre, tak się nie robi.
Dobra. Ale Tilted teraz jest useless miejscówką. A na mapie wam się zmieniło minimapie Tilted?
Nie, nie, nie.
No nie też nie.
Nie.
Ale ludzi biega na Tilted i nikt nic nie ma. Co to jest za graty? Dobra, jak tam daje się wejdzie, to co, ile HP tracę? Jeden, dobra, nieważne. Weź na Tilted, jestem byku na Tilted właśnie i tutaj jest właśnie, no, właśnie problem, że nic nie ma na Tilted. Teraz Tilted jest taką martwą miejscówką na razie. Tu są dwa budynki na krzyż, w których nic nie ma.
Bez kitu.
Nic z lutu. Ale Tilted oberwało. Ej, tu skrzynka dalej się respi pod ziemią. Widzisz, słyszycie? Ale nie da się jej skopać. Tak, nie da się jej skopać, ale się respi dalej. Zapomnieli o niej. Dzięki za 5 zeta na superczacie, byku. Meteory latają. Właśnie nie latają już, byku, już leciały. Właśnie to jest efekt meteorów. To Jezu, chłop tam ma wszystko, a ja nie mam nic.
Ten wulkan z bliska zobaczyć, jak się uda.
No właśnie też chcę iść do tego wulkanu chyba. Nic nie mam, co prawda, ale jakby mieć tu broń na Tilted teraz, to można było taki rekord killi zrobić. O, właśnie zginąłem ze snajpy.
Ja już mam 15, a co?
Co, 15?
Fragów.
Masz 15 fragów?
No.
Na solo?
Nie no, biegam sobie na jakiejś naparzance.
Nie, to jest dalej ten.
O, no na parzance.
To ty jesteś na solo?
No wszedłem zobaczyć na solo, co się stanie tak naprawdę, bo od razu pierwszy tryb, jaki mi się zaznaczył, nie chciałem czekać. Dobra, wejdźmy na naparzankę, zobaczę, co się stało jeszcze. Ale bliska akcja. Zobacz słonę, właśnie lecę, wiesz, znaczy chyba sklepową, a nie słonę. Lecimy. Ale pierwszy raz miałem takie coś, mogłem zostać na tamtym serwerze w sumie. Ciekawe, co się stało z tymi ludźmi na tamtym serwerze zbugowanym. Czy tak byś sobie grał na przykład 20 godzin i by ten serwer cały czas stał? Sam byś sobie biegał, ty bez niczego. Ale smutno, pierwszy raz w życiu mi się tak zdarzyło, że... Znaczy chyba pierwszy raz w ogóle Fortnite'owi się zdarzyło, że event się zbugował.
No.
Sad trochę. Jaju też nie wczytało? No, to widzisz, nie jesteśmy jedynym, który nie wczytało eventu tak naprawdę.
No to mam nadzieję, że
Komu jeszcze nie czytało?
Jaju.
jakoś wynagrodzi to Epic, bo to było bardzo nie w porządku.
No, bez kitu. Timer to niezły se timer odliczył do zera, ty, ale przez to, żeśmy się może śmiali, że nic się nie stanie i się rzeczywiście nic nie stało.
<laughs> Któż to wie?
Bez kitu. Ty, ale na naparzance... Ty... Co?
Co?
Na naparzance u mnie ten wulkan normalnie wygląda teraz już.
<laughs> Nie wiem, ja jestem w środku wulkanu generalnie.
Ale macie taki wielki czerwony dym?
No tak.
A ja nie mam już.
Mam.
A stało się coś na zalewie?
Nie, wiesz co, im bliżej się tego wulkanu zbliżasz, tym ten dym robi się bardziej przeźroczysty.
A stało się coś na zalewie, czy nie?
No.
Na zalewie nie, no to tak jak było przed eventem.
Nie.
XD.
Zniszczyło w sumie połowę Sadyby i Tilted i tyle.
To bez sensu, że dali odliczanie na zalewie, skoro wulkan by tylko wybuchł. Mogli na wulkanie dać odliczanie, przynajmniej każdy by został.
Ale nie, bo wiesz co, bo tam właśnie przyniosło, to było tak, to wyglądało w ten sposób, że jak ludzie już odsunęli tego Tomigana, tych kryształów, wykopali tego Tomigana, to i pozostałe kryształki wsunęły się w ziemię, pojawiło się takie wielkie światło, rozjaśniło ekran i potem wszyscy się przeteleportowali lotniami w górę i wtedy zaczął wybuchać wulkan.
XD. To nie jest złe.
Nie wiem, Sadyba teraz to też takie useless miejsce jest.
Dobra, tutaj się nic nie zmieniło. Tak czy siak.
Ale jestem wściekła.
No ja też, że nie zobaczyłem tego eventu bez kitu. I sorry ludziska, no przepraszam was jak coś. Także smutno mi, że no nie udało się. Jestem tak samo smutny jak i wy. I rozczarowany. Event z milion na 10, chyba 0 na 10. Ale dużo itemów się nagle wiele i na Sadybie po prostu tak just like that.
No.
Ale no rzeczywiście, cały market wysadziło. I skrzynki się respią też powiedziałem.
<laughs>
To nie jest zła beka. I to co? Wszystko. Nic więcej się już nie stanie chyba w tym sezonie. Czy się stanie?
Jezu, ale jestem wściekła na to, naprawdę.
Stanie się jeszcze coś w tym sezonie w ogóle, czy nie?
Chyba nie.
Chyba już koniec, nie?
Za 4 dni przecież jest koniec.
Na minimapie nawet nie zrobili, że Tilted jest.
Ja wiem, u Farella i Jacoba było normalnie, to też widziałam, ale tak piszą, że u Jaju nie było, piszą, że u